Maciej Ambrosiewicz, dzisiaj kapitan naszej drużyny. No Maciek, nie każdy mecz się po prostu wygrywa, powiem w ten sposób, ale chciałbym, żebyś po prostu powiedział, co tam się w ogóle stało od tego początku meczu, bo wiem, że tam mieliście pretensje też do sędziego, a ja tego dokładnie nie widziałem.
Nie, to wiadomo, no to emocje meczowe, więc gdzieś tam myśleliśmy, że może przy bramce Lechii, przed bramką Lechii na 2-1 tam był dla nas karny, ale to nie ma żadnego znaczenia w kontekście meczu, po prostu akurat taka sytuacja meczowa była. Ale w sumie to był chyba taki kluczowy moment tego meczu, bo gdzieś no ciężki początek, gdzieś Lechia nas trochę stłamsiła, ale gdzieś daliśmy radę strzelić na 1-1, później mieliśmy jedną, drugą sytuację. Szkoda, że z tego się nic nie udało zrobić i taka bramka z kontry, gdzie w sumie naprawdę wszyscy wrócili do obrony, a na ładny strzał z dystansu. No, szkoda tego bardzo, bo do przerwy 2-1 i no, po przerwie nas drużyna przeciwna trochę no, rozbiła. No, co miała, to strzeliła, gdzieś bardzo dobrze gra 1 na 1 i przegraliśmy niestety ten mecz.
Czyli generalnie chcesz jakby potwierdzić to, że po tej trzeciej bramce tak troszeczkę te siły opadły, może nawet nie tyle siły, co to takie nastawienie, bo też muszę ci to powiedzieć, wy to pewnie jeszcze będziecie analizować, nie? To było tak jakby widać, że oni was potrajali nawet momentami, byli chyba, nie wiem, głodni kolejnych bramek, po prostu poczuli krew i chcieli to pewnie wykorzystać.
Myślę, że to głównie już aspekt wyników wchodzi do gry, bo gdzieś jeśli chodzi o taką fizyczność, to nie był problem, ale to gdzieś właśnie ta kwestia wyniku, mental, gdzie wygrywasz to 2-3-1, 4-1, to już ci tak naprawdę wszystko wychodzi a w drugą stronę każda piłka jest cięższa, ten przeciwnik, no tak po prostu tak to działa, gdzieś nabiera tych sił, więc zawsze sobie powtarzamy, żeby grać do końca, obojętnie jaki jest wynik. Chcieliśmy, próbowaliśmy, ale rywal dzisiaj był lepszy.
Wracasz dzisiaj tak naprawdę w swoje, można powiedzieć, prawie rodzinne tereny, bo ty chyba pochodzisz z Gdyni. Nie miałeś okazji jakoś tutaj gdzieś z rodziną się zobaczyć.
Po meczu rozmawiałem z rodzicami, rodzice byli na meczu, więc no szkoda, no, nie przynieśli szczęścia. Zazwyczaj jak są w Niecieczy, to wygrywamy. Dzisiaj niestety się nie udało. No jesteśmy smutni bardzo, bo gdzieś ostatnie mecze były fajne, gdzieś dobrze to wyglądało. Chcieliśmy iść na tej fali, niestety no, trzeba wziąć to na klatę i powalczyć w ostatnim meczu.
Na pewno czeka was długa podróż, właśnie szkoda, że taka smutna, ale też z drugiej strony będzie też czas na pewne przemyślenia. Za tydzień bardzo ważne też spotkanie.
Tak, jak każde już myślę dla nas ważne. No na pewno będzie czas, nam naprawdę wszystkim zależy, żeby tą ekstraklasę dla Niecieczy utrzymać i zrobimy wszystko, żeby tak było, obojętnie od rywala, obojętnie od tego, czy w danym momencie idzie, czy nie idzie, więc będziemy na pewno walczyć.
Dzisiaj też może nie taka duża grupa jak na Legii, ale jednak grupa kibiców pojawiła się na tym meczu. No pewnie też są smutni, nie? Ale myślę, że chyba zrozumieją. Ty to dokładnie znasz. Teraz są emocje, te emocje opadną, trzeba po prostu wyciągnąć wnioski.
Tak, na pewno im dziękujemy, że za nami jeżdżą, słyszeliśmy ich. No szkoda, bo gdzieś te wyjazdy w tym sezonie nie są ogólnie najgorsze, te mecze gdzieś tam w miarę punktujemy i to na niezłych stadionach. No dzisiaj niestety się nie udało, więc szkoda i mam nadzieję, że na rundę wiosenną dalej będą za nami jeździć, a w najbliższym meczu w Niecieczy będzie tych kibiców jak najwięcej.
W takim razie głowa do góry i bezpiecznej podróży do domu.
Dzięki bardzo.